Udaję się na poszukiwanie swojego pierwszego zadania. Nastąpiła zmiana okrycia. Miłosz mnie tutaj poucza, że to nie jest biały kolor, tylko beżowy i ma rację.
Pokaż, jak wyglądam. Pokaż, jak wyglądam.
Ty jak wyglądasz? Zobacz, co ja gram sobie.
Nie, błagam, błagam.
Nie chcesz to zagrać?
Nie, to jest tylko Pokémony.
Witam cię w nowym pięknym dniu. Włączyłem sobie Wiedźmina. Wiedźmin wczoraj wyszedł. To jest gra polskiego studia C D Projekt. No właśnie, może tak sobie pomyślałem, że C D Projekt dużo traci na akcjach. Może ta gra ich utrzyma, może wybi-, wybije z powrotem do góry. Ale pomyślałem sobie, że może dzisiaj w takim razie powiem coś o akcjach i o firmie Frizia. Fri-, <laughs> Friza. Chciałem o tym nagrać odcinek dopiero jak oni wejdą tak właściwie na giełdę, ale jest dużo zamieszania z akcjami, że spadają ich i dzisiaj o tym powiem. Pamiętaj, nie jest to pod wyświetlenia, nie jest to...
Twoje wszystkie filmy nie są pod wyświetlenia.
Moje są wszystkie filmy pod wyświetlenia.
Nie są, bo tak czy siak ci się nie udaje.
A, że mi się nie udaje, dzięki. Spoko. Będzie dzisiaj o Frizie. A w zasadzie to o ekipie. Aplikacja wykryła, że poruszasz się z dużą prędkością. Nie graj w trakcie prowadzenia pojazdu. <laughs> Nie no, zabójcza prędkość. Zabójcza. To jest konkurencja, tak, dla Pokemonów i dla, i dla Harry'ego Pottera.
Harry'ego. Chociaż tego Harry'ego Pottera nikt nie gra.
Pierwsze sprawdzenie, jaka jest woda. Wstępnie jest czysta.
Bardzo, ale tutaj jest troszeczkę, a już ciepła.
Nie no, czysta jest.
Patrz, jest ciepła.
Ej, do tego może wpaść woda?
No może wpaść.
A.
Ale nic się nie stanie.
Nie nastanie się.
Może wyparuje.
Najwyżej do ryżu się wsadzi.
Do ryżu? Nie. Rozłożyliśmy się troszeczkę z dala od, od morza, bo Miłosz chce grać w piłkę ręczną tutaj. Ale woda jest naprawdę jest dzisiaj genialna i przeniesiemy się na tą wysepkę bliżej, bliżej wody. Miłosza, wiesz co? No i tego, Marcela zniosło. Iż. Jest. Ty widziałeś, o ile cię zniosło?
Wiem.
Widziałeś? Ja cię cały czas obserwowałem. I po czym szukałeś? Czego szukałeś?
Z kotwicami.
Ale to był, miał być ten z kotwicami, parawan.
A. No i tak znalazłem się.
Ale już, się, już miałeś stracha?
Nie.
Marcel sobie grał, nawet później z kimś tam, jakiś chłopakiem grał sobie w siatkę i widziałem, jak go cały czas gdzieś tam przemieszcza się i znosi. No i później wychodzi i widzi, że gdzieś o jakieś, no czterdzieści metrów się przemieściłeś. czterdzieści, nawet może pięćdziesiąt, no. Dużo. Ale znalazłeś na szczęście. Właśnie sobie leżałem i Marcel mnie zrobił. Spałem, a ten przyszedł, udawał, że rozmawiał z moją mamą i mówi: tata, babcia do ciebie.
A ja... Tak, halo? Wziąłem teraz, no nie? Bo Miłosz mnie wczoraj też tak zrobił, czy chciał przy, przedwczoraj, ale się nie dałem. Ale... Ale Marcel już, już mówię, <laughs> halo. Miłosz kupił sobie taśmę do ćwiczeń i właśnie teraz pokazuje, jak tutaj się pracuje, jak wszystkie mięśnie pracują. Zaraz zobaczysz. W tą stronę, a Milo jest oburzony i mówi, że nie, że to tak się nie ćwiczy. Oh. Oh. Kasia, widzisz wszystko?
Nie.
Oh.
Na szczęście stoisz pod słońcem.
Oh. Dobra, a tak na poważnie to jest tak, że sobie, że składamy na pół i faktycznie o, przykładowo tak ćwiczyłem. O, i tu już jest lepszy efekt. Milo, tak? Zobacz. Zobacz, w ten sposób. Tak?
No, to, no to
No, bo teraz już czuję. O.
Kogo kochasz, Miłoszku, najmocniej na świecie? Powiedz, kogo kochasz najbardziej na świecie?
Moich widzów.
Nie, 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 nie.
Co?
Wyprowadzasz się z domu.
Ej, no, no nie. No.
Do widzów.
Dobra.
Kto chce przygarnąć Miłosza, piszcie w komentarzach.
Chłopaki już poszli, my zostaliśmy z Kasią, bo jest po prostu fantastycznie. Ciepła woda, <laughs> przynajmniej dla mnie, nie dla Kasi. Jest ciepła woda, lekki wiaterek taki chłodny, ale tak delikatnie chłodny i słoneczko. Po prostu genialna pogoda, genialna. To chodź, bo się nie ruszymy.
No wiem, ale mi się nie chce teraz.
Teraz pan Janusz. Teraz pan Janusz coś powie. Zostalibyśmy jeszcze dłużej, tylko po prostu nie mamy wody. Pić mi się bardzo chce. I dlatego to jest powód, dla, dla którego... Ojej. I to jest powód, dla którego wracamy. A teraz coś odnośnie ekipy. Dużo osób myli. Ja gdzieś tam śledzę ten temat. Miałem nagrać film dopiero gdzieś tam około października, kiedy firma połączy, kiedy ekipa się połączy z tym funduszem inwestycyjnym. I wtedy będzie można nazywać, że ekipa wchodzi na giełdę i ma swoje akcje. Dużo osób się myli i błędnie mówi o tym, i dużo osób później powiela błędnie, że ekipa już ma swoje własne akcje. Nie, na razie napisali list intencyjny. Muszę złapać oddech. O połączeniu. Mam tak sucho, że po prostu nie mogę nic powiedzieć. A chciał, <laughs> chciałbym, a nie mogę. Milo sobie pogrywa fifkę. A ty, Miłosz, w ogóle wiesz, o co chodzi z tymi akcjami? Po co są akcje?
Mówiliśmy to dwa razy już, no ale no tak po części wiem.
Dobrze, troszeczkę mu mówiłem. Zresztą Miłoszowi też mówiłem o tym, że jest duże... Na... Pamiętasz, możesz to potwierdzić, że w zasadzie to, co się dzieje teraz, że akcje gdzieś tam spadają, działalność youtuberów ma wpływ na akcje spółki?
No.
Pamiętasz, jak to mówiłem? Że ja bym, ja bym osobiście nie inwestował w taką spółkę.
Tak.
O co chodzi z tymi akcjami? Firma wchodzi na giełdę, pozyskuje kapitał, czyli przykładowo ja mam tysiąc złotych.
I wchodzę i kupuję akcje danej firmy. Jestem po części udziałowcem, czyli ta firma, ekipa, kupując akcje ekipy holding, ja będę jej jakby tam niewielką częścią. I teraz w zależności od tego, czy jak będzie, czy wyniki finansowe będą dobre, czy pójdzie w górę, czy w dół, czy, ta, e, powiem konkretnie, na obecnych przykładach, problem z podróbkami to nie jest dobre dla inwestorów, że firma sobie nie radzi, że firma nie radzi sobie, że nie jest zastrzeżone logo. To jest zła informacja dla inwestorów. I jakieś tam y, Marcysi, wiem, że Marcysia miała jakiś tam problem y, z trąbą odnośnie filmów. Trochę było tam krytyki, czy tam hejtu pojawiło się. Dużo gdzieś tam jakichś różnych negatywnych informacji y, związanych z samą firmą. Wszystko to ma wpływ. Dlatego inwestowanie w taką spółkę po prostu to jest dla mnie mega, mega duże ryzyko. Miłosz mówił kiedyś jeszcze, w ogóle ja myślałem, że to, to co ich teraz spotyka, to dopiero ich spotka gdzieś tam, no nie wiem, za pół roku, za rok. To już jest, to już przyszło i to niedobrze, że już jest teraz, bo to oznacza, że w przyszłości będą bardziej narażeni właśnie na takie różne zjawiska, które mogą powodować zachwiania ceną. Oczywiście jest jeszcze jeden bardzo duży problem. Problem jest taki, żeby inwestorzy byli zadowoleni, to spółka musi pokazywać zyski. Spółka musi zarabiać, a zarabianie będzie się wiązało z tym, że muszą po prostu tworzyć treści albo produkty, takie jak lody ekipy, coś, co będzie zarabiało. A to jednocześnie może się odwrócić, obrócić wokół nich i, i to wydaje mi się, że może być problem. W ogóle dla mnie jest mega szacun, że wujek Łuki to wszystko ogarnia i daje radę. Być może wszystko szło do tej pory dobrze, więc jakby miał energię. Gorzej, kiedy to wszystko będzie gdzieś tam, będą, zaczną się schody. Ludzie się będą kłócić, bo my nie wiemy, jak to tam wygląda w środku. Nie chcę nawet domniemywać, ale, ale to wszystko będzie miało wpływ na wyniki spółki. Dobrym przykładem jest też C D Projekt. Czyli mamy Wiedźmina, akcje idą do góry, to jest na, na przestrzeni ostatnich pięciu lat. Idą do góry, zbliża się premiera Cyberpunka, jest duży hype, a później co się okazuje? Tutaj jest bardzo wysoko, cena kosztuje trzysta dwadzieścia złotych. Nie, czterysta czterdzieści. I nagle tam po dwóch tygodniach spada na dwieście sześćdziesiąt. Co to oznacza? Jeżeli kupiłeś akcję w kwocie czterysta czterdzieści złotych, to po dwóch tygodniach masz dwieście siedemdziesiąt. Zobacz, ile pieniędzy nagle ktoś stracił, a teraz kurs spółki najniższy to był sto, sto osiemdziesiąt. Czyli wyobraź sobie, że kupujesz coś za czterysta czterdzieści i praktycznie trzy czwarte twojego majątku w ciągu pół roku upłynniło się. Nie masz. Wyobrażasz sobie?
Prawie, stracić prawie cały majątek w ciągu pół roku? Na tym to polega. Jeszcze jedna ważna rzecz taka, że to mogą być spekulacje. Czyli ktoś może specjalnie grać na akcjach, żeby spadały po to, żeby można było je wtedy kupić. To są różne takie zagrywki, które, o których my nie musimy po prostu wiedzieć. To moje tłumaczenie jest tylko takie bardzo ogólne. Dzięki za oglądanie i cześć. I łapeczka w górę.